Chwila, zaraz, nie wszyscy naraz. Po kolei. Nazwisko?
Majchrzak.
Majchrzak. Majchrzak. Majchrzak przez RZ czy Z z kropką?
Chyba Z z kropką.
To pan nie wie, jak pana nazwisko się pisze?
Wiem, tylko że Z może być z kropką, bo Z to już ją ma na pewno.
To czego pan od razu nie mówi, że przez RZ?
Próbuję.
Co próbuję? Co próbuję? Myśli pan, że ja tu cały dzień będę siedzieć? Majchrzak Jan z filmu Marokańskie Noce?
Tak.
70 zł się należy. Tu podpisać. Czytelnie, a nie bazgrzek kura pazurem. Miodek się znalazł, a pisać nie umie.
Umie.
Żegnam. Następny nazwisko.
Grzegżółka, ale przez dwa Z z kropką.
Nie przeginać. Marek z Postrach Mórz i Oceanów.
Tak.
90. Tu podpiszę. Wyraźnie.
A ten w stroju Berbera dostał tylko 70.
A pan strażak czy adwokat? Pirat na planie mógł utonąć. To bardzo ryzykowna rola. Nazwisko?
Liczydło.
Słucham?
Liczydło Wojciech, tak się nazywa.
Wojciech Liczydło. Ekranizacja Jak Wojtek został strażakiem?
Dokładnie.
70. Podpiszę.
Jak to, a nie 90?
A ogień na planie był prawdziwy czy na green screenie?
Na tym zielonym.
To już wie, dlaczego 70. Piszę. O tu. Zieliński Maciej. Zieliński Maciej. No nie ma. Nie mam. Jaki film?
Przyrodniczy.
No, no, bez takich tu. Wypłaty dla westernów są piętro wyżej. Sio! A ten co? Też taki mądry? Przyrodniczy?
Nie, też z westernu.
To chyba ogłuch od strzałów. Nie słyszy? Piętro wyżej! Boże, a ten skąd?
O, tu jestem.
O, tu podpiszę.
Mam cię, gagatku, myślałeś, że się wywiniesz?
Puść mnie, jestem tylko aktorem. Zostaw mnie.
Puść go, no! Puść! Puść go!
Ale wszedł w rolę.
Inspektor Borewicz, policja. To zbieg z więzienia Jan Najmrodzki.
Najmrodzki? To przecież Malinowski.
Skąd ten pomysł?
To księgowo tak mówiła, to ona!
Ja? No co pan, ja?
W jakim filmie? Zebra na pasach?